Uważam, że kobiety są znacznie lepszymi liderkami i menedżerkami niż mężczyźni. Wynika to prawdopodobnie z tego, że na wczesnym etapie kariery mają dużo więcej obowiązków organizacyjnych w rodzinie i zawodowych aniżeli mężczyźni, a to procentuje później na późniejszym etapie kariery, kiedy liczba obowiązków rodzinnych maleje. Kobiety wykorzystują umiejętnie nabyte wcześniej zdolności, umiejętności i wykorzystują je skutecznie niż mężczyźni na stanowiskach kierowniczych. Kobiety są empatyczne. Bycie empatycznym paradoksalnie w dzisiejszych czasach bardzo pomaga w zarządzaniu, w kierowaniu ludźmi. Przykładem mogą być tutaj kraje kierowane przez panie, takie jak Islandia, Norwegia czy Nowa Zelandia, które znacznie lepiej poradziły sobie z walką z koronawirusem, aniżeli kraje zarządzane przez mężczyzn. Dodatkowo uważam, że powinniśmy mieć więcej pań na stanowiskach kierowniczych, na stanowiskach premierów i prezydentów. W historii naszego kraju mieliśmy w ostatnich 30 latach 3 panie na stanowisku premiera rządu i osobiście uważam, że następnym prezydentem Stanów Zjednoczonych będzie również kobieta. Z okazji Święta Kobiet życzę wszystkim naszym homagowskim paniom wszystkiego dobrego, spełnienia marzeń i wszelkiej pomyślności. Wszystkiego dobrego.
To, że kobiety nie nadają się do pracy w zawodach technicznych, to stereotyp niepoparty żadnymi faktami. Zresztą nie musimy daleko szukać, żeby przekonać się, że to mit. W naszej firmie pracuje wiele wysoko wykwalifikowanych technicznie kobiet. Stanowią one główną siłę w dziale montażu elektrycznego, z dużymi sukcesami sprzedają części zamienne polskim klientom, są pierwszoplanowymi postaciami w dziale Industrial Engineering, jak również perfekcyjnie przygotowują techniczne opisy maszyn. To oczywiście tylko niektóre przykłady, których w firmie mamy zdecydowanie więcej i które obalają mit, że kobiety nie nadają się do pracy w zawodach technicznych. W tym pięknym dniu wszystkim paniom, zarówno technicznym, jak i nietechnicznym, życzę, aby każdy następny dzień był jak Dzień Kobiet.
Mit, że kobiety są rozrzutne i nie potrafią zarządzać finansami, myślę, że każdy z nas może uznać jako mit nie do końca poparty faktami. Jestem przekonany, że w rodzinie każdego z nas to właśnie kobiety zarządzają lub współdecydują o budżetach domowych. Objawia się to przecież choćby w zwykłych codziennych zakupach. Należy podziwiać nasze kobiety, że są w stanie utrzymywać budżety domowe w ryzach i nie dokonują zbytecznych, impulsywnych zakupów podchodząc do kasy. A do tego mamy jeszcze wykorzystywanie niektórych rzeczy po parę razy. Pomidorówka w poniedziałek z niedzielnego rosołu czy buty przechodzące z jednego dziecka na drugie. Przecież nasza płeć by raczej tego nie wymyśliła, a jest to niewątpliwie powiązane z ekonomią domową. A teraz nie byłbym szefem finansów, gdybym nie miał kilku twardych finansowych danych statystycznych.
Zgodnie z Biurem Informacji Kredytowej prawie połowa z kobiet twierdzi, że skrupulatnie planuje swoje wydatki. Kobiety są także nieco ostrożniejsze w inwestowaniu finansów. To mężczyźni są bardziej skłonni do podejmowania ryzyka inwestycyjnego, które może przynieść duże zyski, ale i duże straty. Z kolei w bazie danych Krajowego Rejestru Długów znajdują się informacje na temat prawie 700 tysięcy zadłużonych kobiet i ponad miliona mężczyzn. Zdecydowanie też częściej to kobiety oszczędzają i zachowują środki na czarną godzinę. A to, że zdarzają się kobietom mityczne zakupy ciuchów czy butów do jednorazowego użytku, to komu się nie zdarza ten ekstra czteropaczek na zakupach, nowa książka czy samochód. Zatem co prawda pieniądze szczęścia nie dają, ale szanowne panie życzą szczęścia do pieniędzy.
Mit na temat tego, że kobiety są słabszą płcią, obala zdecydowana większość pań, jakie znam, zwłaszcza te, z którymi na co dzień współpracuję w HOMAG. Podziwiam kobiety za ich wielozadaniowość, za to, że pomimo iż większość z nich pracuje zawodowo, to znajdują czas na prowadzenie domu, opiekę nad dziećmi, realizację swoich pasji. Według mnie tyle rzeczy naraz nie mogłaby udźwignąć słaba płeć. Oczywiście pomijając fakt, że żyją one statystycznie o kilka lat dłużej niż mężczyźni.
To prawda, co mówi Łukasz. Pogodzenie pracy zawodowej z obowiązkami domowymi to nie lada wyczyn. Współczesne kobiety są na tyle silne, że potrafią zadbać o siebie same, jednak doceniają wsparcie troskliwego partnera w domu czy motywującego szefa w pracy. Kogoś, kto nie boi się powiedzieć, że jest wyjątkową osobą i umie wesprzeć, kiedy ona tego oczekuje.
Drogie panie, życzymy Wam więcej czasu dla siebie.
I spełniajcie swoje marzenia.
Dziś największy mit to ten, że kobiety powinny zajmować się tylko domem. Spójrzcie na świat, w którym żyjemy. Na to, co dzieje się w naszym środowisku pracy i jak wygląda świat w mediach. Kobiety są w nim obecne i aktywne zarówno jako specjalistki w różnych dziedzinach technicznych i nie tylko. Jako liderki różnych organizacji, jako osoby zarządzające ludźmi, firmami, jako podróżniczki, którym nie straszne są żadne przygody. Panie są obecne wszędzie i dają sobie świetnie radę ze wszystkimi zadaniami. Wzbogacają i upiększają świat tak, że nikt już nie chce i nie próbuje tego trendu zatrzymywać. Płeć męska coraz bardziej zdaje sobie sprawę z tego, że rola kobiety to nie tylko dom i rodzina. Nie da się zamknąć kobiet w domach. Zresztą potencjał, którym dysponują, jest tak ogromny, że biada temu, kto by chciał wpaść na ten pomysł.
Lusterko służy do przeglądania się w nim, a nie patrzenia na drogę. Mówi lewo, a myśli prawo, czyli po prostu baba za kółkiem. Uważam, że to przestarzały stereotyp, z pewnością będzie to dla wielu zaskoczeniem, ale okazuje się, że to mężczyźni statystycznie powodują więcej wypadków niż kobiety. Z czego to wynika?
A z tego, że sposób jazdy kobiet jest po prostu inny. Kobiety jeżdżą bezpieczniej, bo jeżdżą wolniej i bardziej zachowawczo. To nas mężczyzn oczywiście drażni, bo drażniący o sobie znać testosteron nie pozwala zostać z tyłu. Zawsze chcemy być szybsi.
Ale Artur, żaden macho nie przyzna, że w tej zarezerwowanej dla niego strefie kobieta potrafi nas mężczyzn pokonać.
To może tak myślą macho. Ja uważam, że kobiety jeżdżą coraz lepiej, choćby z racji wykonywanych zawodów, czy po prostu dostępności aut. Co więcej, są też bardziej odpowiedzialne i rozsądne za kółkiem niż panowie.
Drogie koleżanki, szerokości za kółkiem.
Koleżanki, szerokości za kółkiem.